W dzisiejszym magazynie Kulturka Ozzy Osbourne planuje zagrać dwa pożegnalne koncerty. Powstanie filmowa biografia wokalisty Red Hot Chili Peppers. Behemoth ogłasza wielką trasę i zagra w Polsce. David Ellefson o tym, po czyjej stronie był Megadeth w sporze Metallica kontra Napster. Corey Taylor szerzej o swoich problemach ze zdrowiem. Wokalista Green Day o umiejętnościach Larsa Ulricha. No i oczywiście dużo więcej. Zapraszam na kolejny przegląd newsów. Jeśli lubicie tę serię, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę. No i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco. David Ellefson wyjawia, po czyjej stronie był zespół Megadeth, kiedy Metallica toczyła bój z Napsterem. Przypomnijmy, że w dwutysięcznym roku doszło do bardzo głośnego procesu pomiędzy Metallicą a serwisem Napster udostępniającym utwory muzyczne w sieci za darmo. W sporze z Napsterem Metallicę reprezentował Lars Ulrich, który zdecydowanie nie zgadzał się na sposób funkcjonowania Napstera i czuł się w tamtej sytuacji poszkodowany, a właściwie okradziony. Ulrich tym samym stał się pewnego rodzaju twarzą tej batalii z Napsterem, walcząc tak naprawdę nie tylko o prawa swoje, ale też innych artystów. Koniec końców spotkał się oczywiście ze sporą krytyką. Zaznaczmy, że również ze strony artystów, jak i fanów tutaj w tym przypadku, natomiast cały czas nie odpuszczał i optował przy swoim zdaniu. Na temat Ulricha wypowiadało się wtedy wiele zespołów, ale nigdy tak naprawdę nie poznaliśmy stanowiska, no można powiedzieć, rywali Metalliki na metalowej scenie, czyli zespołu Megadeth. Ostatnio w przeszłości postanowił jednak trochę pokopać David Ellefson. W wywiadzie dla W R I F's Meltdown ówczesny basista Megadeth David Ellefson właśnie wspominał tak. Lars Ulrich miał sto procent racji, ale nasi menedżerowie kazali nam się zamknąć i nie wypowiadać się na ten temat. Mówili, że to zbyt kontrowersyjny temat i powinniśmy trzymać się od niego z daleka. Ale na boku mogę powiedzieć, że miał zupełną rację. Nie możesz pójść do sklepu spożywczego, wziąć bochenek chleba i stwierdzić, że jest za darmo. Muzyka kosztuje czas i pieniądze. Jeśli chcesz grać za darmo i dla zabawy, graj sobie w swoim pokoju. Ale jeśli sprzedajesz produkt, czyli profesjonalnie wydaną piosenkę, to niesie za sobą koszty. Moim bohaterem jest Steve Jobs. Zawsze byłem fanem Apple. Uratował sytuację, tworząc iTunes Store, nawet jeśli zrobił to tylko po to, by sprzedawać więcej iPodów. Stworzył swój własny sklep spożywczy z muzyką. Ozzy Osbourne planuje zagrać dwa pożegnalne koncerty. W niedawnym wywiadzie dla Mirror Sharon Osbourne opowiadała o aktualnych planach Księcia Ciemności. Nie będzie grał już tras, ale planujemy zagranie dwóch pożegnalnych koncertów, bo uważa, że nie miał okazji się pożegnać z fanami i chciałby to zrobić we właściwy sposób. Zrobimy to w Aston Villa, w Birmingham, skąd pochodzi Ozzy. Jego głos jest doskonały. Przez ten cały czas z dala od sceny brał lekcje śpiewu i dopisuje mu humor. Pamięta te wszystkie melodie. Nawet jeśli nie lubisz jego muzyki, nie da się nie lubić Ozzy'ego. Przypomnijmy, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku Ozzy Osbourne miał zagrać wspólną trasę z Judas Priest. Ze względu na stan zdrowia Ozza tournée było jednak przekładane przez lata, a koniec końców zostało odwołane.
W niedawnym wywiadzie dla Teraz Rocka gitarzysta Richie Faulkner, zapytany, czy myśli, że Judas Priest i Ozzy staną jeszcze kiedyś na jednej scenie, odpowiedział: Jeśli Ozzy zadzwoni i powie, że chce grać z Judas Priest, to oczywiście, że tak. Zawsze go wspieraliśmy. Przeczytałem, że nie chce kończyć w ten sposób swojej kariery, chce dać jeszcze choć jeden koncert. Jeśli nas zaprosi, oczywiście, że z nim zagramy. Chcemy, żeby był szczęśliwy i spełniony. Ozzy i Sharon Osbourne prowadzą swój własny podcast The Osbournes. Często ostatnio zresztą cytowany, ponieważ wspominają tam i opowiadają naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Ostatnio na przykład Ozzy zdradził, kto jest jego muzycznym idolem. Jestem wielkim fanem Beatlesów i kiedy pierwszy raz spotkałem Paula McCartneya, czułem się, jakbym spotkał Jezusa. Był dla mnie bardzo miły, a gdy dostałem Grammy, zadzwonił do mojego producenta, żeby mi pogratulować. To było coś bardzo wyjątkowego. Corey Taylor szerzej opowiada o swoich problemach zdrowotnych. Przypomnijmy, że na początku stycznia Corey w swoich mediach społecznościowych opublikował oświadczenie, w którym poinformował, że jest zmuszony odwołać swoją nadchodzącą trasę solową po Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Jako powód podał problemy ze zdrowiem, zarówno psychicznym, jak i fizycznym, dodając, że najpierw musi się z nimi uporać. Corey nie odwołał trasy europejskiej, podczas której zawita między innymi do Polski na koncert w warszawskiej Stodole. Co więcej, ogłosił nowe daty. Pod koniec marca bowiem Corey zagra kilka solowych koncertów w Azji. Wokalista Slipknot w swoich mediach społecznościowych opublikował również filmik, w którym nieco szerzej opowiedział o całej tej sytuacji. W ciągu ostatniego roku doznałem całkowitego załamania wszelkich barier, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, ego i generalnie wszystko, co tylko możliwe. Niemal doszło do nawrotu, w ogóle się nie poznawałem, potrzebowałem resetu. Robię to, co dla mnie najlepsze w tej chwili. Przede mną długa droga i nie wiem, co jest na jej końcu. Lars Ulrich to perkusista przez jednych niesamowicie wychwalany, niesamowicie doceniany, a przez innych równie niesamowicie krytykowany. Trzeba jednak przyznać, że kiedy o Larsa pyta się uznanych muzyków, no to ci zazwyczaj go chwalą. Ostatnio o styl Larsa został zapytany wokalista zespołu Green Day, Billie Joe Armstrong, który w wywiadzie dla Howarda Sterna powiedział: Lars ma bardzo nieortodoksyjny styl gry i uważam, że jest bardzo kreatywnym perkusistą. Razem z Jamesem Hetfieldem grają w bardzo zwarty sposób. Jego przejścia na bębnach są absolutnie unikalne. Tylko on tak gra i mi się to podoba. Lars jest świetnym perkusistą. Wizyta Billy'ego Joe Armstronga u Howarda Sterna była oczywiście nieprzypadkowa, ponieważ Green Day wydali ostatnio swój czternasty album studyjny zatytułowany Saviors. Dez Fafara, lider takich zespołów jak Coal Chamber czy Devil Driver, wskazał najlepszy jego zdaniem metalowy zespół na świecie. W wywiadzie dla Sense Music Media Fafara wskazał Panterę i mówił tak. Często rozmawiam z Filipem, teraz piszę przedmowę do mojej autobiografii. Uwielbiam ten zespół i to, co robią dla braci i dla ludzi, którzy nigdy nie mieli okazji ich zobaczyć. Ludzie wymienią Metallicę, ale dla mnie to Pantera jest najlepszym heavy metalowym zespołem świata. I tyle. Przez trzy cztery lata koncertowałem z nimi na całym świecie i mieszkałem w domu Anselmo. Gdy nie miałem gdzie się podziać, udawałem się do L A albo do jego domu. To teraz o najlepszy metalowy zespół na świecie ja pytam was. Macie jeden wybór, jeden typ, piszcie oczywiście w komentarzu.
Premiera nowego albumu Bruce'a Dickinsona coraz bliżej. Przypomnijmy, że nowa solowa płyta wokalisty Iron Maiden, płyta The Mandrake Project, ukaże się już pierwszego marca, a my poznaliśmy już dwa wybrane single. Jednak oprócz samej płyty nadchodzą oczywiście też związane z nią koncerty. Między innymi ten na Mystic Festival w Gdańsku. Ostatnio Bruce zdradził, czego fani mogą się spodziewać, jeśli chodzi o koncertową setlistę na jego nowej trasie. Przyznał, że nie będzie grał swojego nowego albumu w całości. W wywiadzie dla noise eleven kropka com Bruce mówił: biorąc pod uwagę to, że mam siedem albumów do wyboru, okrucieństwem i karą byłoby kazać ludziom słuchać nowej płyty od początku do końca. Zagramy Tears of the Dragon, zagramy Chemical Wedding, zagramy Accident of Birth. Pewnie ograniczę się do rzeczy, które nagrałem z Royem. Będą to utwory od czasów Balls to Picasso. Pewnie nie zagram nic ze Skunkworks, nie dlatego, że nie lubię tej płyty, ale dlatego, że mamy wiele innych świetnych piosenek. Roya nie było na Skunkworks, to był zupełnie inny zespół i zupełnie inny styl. Na tej trasie na pewno też nie zagram niczego z Tattooed Millionaire. Może coś wykopiemy na kolejnych trasach, ale na tej chcę się skupić na ciężkich rzeczach. Myślę, że ludzie chcą usłyszeć coś z The Chemical Wedding, bo to była moja przełomowa płyta w latach dziewięćdziesiątych. Na pewno będą ze trzy lub cztery kawałki z nowej płyty. Trwają prace nad filmową biografią o wokaliście Red Hot Chili Peppers. A tak ściślej mówiąc, powstanie po prostu ekranizacja autobiografii Antoniego Kiedisa. Autobiografii o nazwie Blizna, wydanej w dwa tysiące czwartym roku, autobiografii, która była swego czasu bardzo głośną książką i w zasadzie należy do tych najsłynniejszych biografii rockmanów w historii. Przypomnijmy, że książka o przygodach niepokornego Kiedisa dotarła swego czasu do pierwszego miejsca listy bestsellerów The New York Times i została przetłumaczona na wiele różnych języków. Plotki o ekranizacji tej książki no, krążyły gdzieś tam w powietrzu już od naprawdę wielu lat. Teraz w końcu pojawiły się jakieś konkrety, choć jak na razie tak naprawdę no, nie wiemy zbyt wiele. Jak podaje portal Deadline, Universal Pictures stara się o prawa do ekranizacji książki. Prace podobno są już na wczesnym etapie, a zaangażowany w nie jest Brian Grazer, amerykański producent filmowy i telewizyjny, trzykrotnie nominowany do Oscara. W roku dwa tysiące drugim Grazer zdobył nagrodę w kategorii Najlepszy film za Piękny umysł. W pracę nad filmem ma być również zaangażowany sam zainteresowany, czyli oczywiście wokalista Red Hot Chili Peppers. Nie wiadomo jeszcze, kto wcieli się w Antoniego Kiedisa i pozostałych muzyków Red Hot Chili Peppers. Zespół Behemoth ogłosił trasę z okazji trzydziestotrzylecia swojego istnienia. Nergal i spółka przy okazji tournée zawitają również do Polski, gdzie dwudziestego pierwszego lipca zagrają na deskach letniej sceny Progressive w Warszawie. Jak pewnie widzicie po plakacie, zespołowi Behemoth podczas trasy będzie towarzyszył gość bardzo specjalny, moglibyśmy powiedzieć, czyli legendarny zespół Testament. Zapowiada się grubo, dajcie znać koniecznie, czy wybieracie się do Warszawy.
Jeśli już przy koncertowych ogłoszeniach jesteśmy, no to wypadałoby wspomnieć tutaj o koncercie, który odbędzie się w przyszłym roku w katowickim Spodku. Tam podobnie jak podczas trasy z Behemoth jako gość specjalny zagra Testament, natomiast elektryzują przede wszystkim główne gwiazdy tej imprezy, czyli Kreator oraz Anthrax. Wydarzenie odbędzie się jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no i co tu dużo mówić, w Katowicach będziemy mieli prawdziwe święto thrash metalowego grania. Dajcie oczywiście znać, czy i tutaj się wybieracie. Ann Wilson, wokalistka zespołu Heart, wspomina Chrisa Cornella. Ann Wilson w wywiadzie dla radia dziewięć pięć pięć K L O S wspominała ostatnio swoją znajomość z wokalistą Soundgarden oraz Audioslave, który, przypomnijmy, odszedł z tego świata w dwa tysiące siedemnastym roku. Wilson mówiła: Chris był bardzo złożoną i piękną osobą, może trochę zbyt wrażliwą, by żyć na tym świecie zbyt długo. Pamiętam, że niekiedy sprawiał wrażenie dużego, potężnego i silnego fizycznie, a innym razem, gdy był przygnębiony, wyglądał na o wiele mniejszego. Był bardzo bystry, inteligentny, a także cyniczny i sarkastyczny. Oj, miał cięty dowcip. John Five wymienia gitarzystów, którzy dokonali rewolucji na scenie. John Five to bardzo znana gitarowa postać. Niegdyś przygrywał u Marilyna Mansona i Roba Zombie, teraz natomiast gra w legendarnym Motley Crue. Niedawno gitarzysta Rage Against the Machine, Tom Morello, został wprowadzony przez Johna Five do Galerii Sław Metal Hall of Fame. W wywiadzie dla The Metal Voice John Five skomentował ten zaszczyt następująco. Co kilka lat, co kilka dekad pojawia się gitarzysta, który robi coś kompletnie rewolucyjnego. To właśnie zrobił Tom. Gitarzyści tacy jak Hendrix, Eddie Van Halen, Yngwie Malmsteen robili coś zupełnie innego. To zaszczyt móc wprowadzić Toma. Znam go od wielu lat i zasługuje na to. John Five przyznaje również, że Motley Crue intensywnie pracuje nad swoim nowym albumem. Gitarzysta powiedział, że kompozycje przeznaczone na nową płytę zespołu kojarzą mu się z debiutanckim albumem Motley Crue, czyli Too Fast for Love z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. John Five w wywiadzie dla Illinois Entertainer mówił tak. Nagraliśmy parę piosenek z Bobem Rockiem. Parę dni temu Nikki Sixx zadzwonił do mnie i zagrał mi przez telefon riff, nucąc do niego melodię. Brzmiało to jak coś z Too Fast for Love. Pisanie takich piosenek, które ja i wiele innych osób uwielbia, przychodzi mu naturalnie. Myślę, że nadal będziemy robić świetną muzykę, bo ten facet wyrzuca z siebie niezwykłe teksty i muzykę. Gdy zbieramy się razem, dzieje się magia. Wokalista zespołu Shinedown wskazał najlepszych grunge'owych wokalistów. Brent Smith w podcaście Tuna on Toast with Striker został zapytany o swoich ulubionych grunge'owych muzyków i wokalistów. Odpowiedział tak. Na topie bez wątpienia jest Chris Cornell. Pamiętam, jak spotkałem się z producentem Michaelem Beinhornem. Ciągle go wypytywałem o Superunknown i Soundgarden, bo on wyprodukował tę płytę. Ta płyta i Chris Cornell całkowicie zmienili moje życie. Dalej na pewno znalazłby się Kurt Cobain oraz Layne Staley z Alice in Chains. Ostatnie miejsce przeznaczyłbym dla Kim Gordon z Sonic Youth. Byłem ogromnym fanem jej i jej zespołu. Po chwili zastanowienia dodałbym tam jeszcze Courtney Love. Wszyscy mają z nią jakiś problem, ale dwa pierwsze albumy Hole są szalone.
Zespół Sabaton rozstał się z gitarzystą. Szwedzka grupa opublikowała w swoich mediach społecznościowych oświadczenie, w którym poinformowała, że Tommy Johansson nie jest już jej gitarzystą właśnie. Przypomnijmy, że Tommy grał w Sabaton od dwa tysiące szesnastego roku, a w opublikowanym przez zespół oświadczeniu mogliśmy przeczytać. Po siedmiu wspaniałych latach w zespole nasz gitarzysta Tommy postanowił opuścić Sabaton i podążyć własną ścieżką. Życzymy mu udanej podróży. Jesteśmy z nim blisko jak z rodziną i będziemy go wspierać w przygodach, jakie na niego czekają w przyszłości. Tommy dołączył do zespołu w dwa tysiące szesnastym roku, ale był bliskim przyjacielem Sabaton od naszego pierwszego spotkania w dwa tysiące piątym roku. Odejście Tomiego nie wejdzie w życie natychmiast, a będzie z nami, dopóki obowiązków nie przejmie kolejny gitarzysta. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę, no i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco.